Witam Państwa w magazynie miejskim. Zapraszam na informacje.
Do stacji Pustków Kochanówka dostarczony został węgiel dla mieszkańców gminy Dębica. Jak zapewnia Jacek Drobot, zastępca wójta gminy, to węgiel polski z kopalni Piast Siemowit. Tona kosztuje 2000 zł. Uprawnionych do zakupu węgla było 4681 osób.
Wszyscy też nie złożą, bo 4000 wniosków, które wpłynęły na dodatki węglowe, no nie, część osób ma, część osób kupiła. No. Wydajemy po 1,5 tony, tak żeby jak największą liczbę zgodnie z wytycznymi zaspokoić mieszkańców na ten pierwszy okres. No oczywiście po styczniu, po nowym roku można powiedzieć nawet zaraz będziemy następny węgiel na następny okres wprowadzać, oczywiście po zapewnieniu dla tych, którzy nawet są z tego roku, jeśli nie uda im się dostarczyć tego węgla.
Gmina Dębica to pierwszy samorząd, do którego dostarczono węgiel w powiecie dębickim. Wicewójt Jacek Drobot zaznacza duże zaangażowanie posła Jana Warzechy w to przedsięwzięcie.
Dziękujemy bardzo panu posłowi Janowi Warzesze, tutaj dzięki, który nas po prostu można powiedzieć jakby pomógł przyspieszyć tą dostawę. Też to trwało, można powiedzieć, długo, bo to nie jest szybko, ponad 2 tygodnie, ale jednak tutaj umożliwił nam nawiązanie kontaktów bezpośrednio z zarządem Grupy Górniczej, z wiceprezesem, którym również bardzo dziękujemy za to, że i tutaj różnie ludzie, osobom na kopalni, także tutaj tym wszystkim, którzy przyczynili się do tego, że ten węgiel dotarł do nas i możemy go dystrybuować dla mieszkańców, tak żeby się już nie denerwowali i mogli spokojnie spędzić święta.
Jan Warzecha, poseł RP, zapewnia, że węgiel jak najszybciej będzie dostarczony także do innych samorządów.
To jest dobra informacja, że dzięki staraniom wójta Stanisława Rokosza, jego zastępców, przy mojej pomocy, mojej skromnej pomocy Polskiej Grupie Górniczej udało się w skuteczny sposób zabezpieczyć, nazwijmy to na początek, pierwszą transzę węgla dla mieszkańców, bo wiemy, że oczekuje ponad 1000 osób na węgiel. No i cieszy to również, że on będzie rozdysponowany w trzech składach w różnych częściach gminy Dębica, gdzie mieszkańcy będą mogli się zabezpieczyć. Ale przy tej okazji chciałem powiedzieć również, że czynimy starania żeby ten węgiel był również dla miasta, dla mieszkańców miasta Dębica, Pilzna i Żyrakowa. I on również powinien pojawić się za niedługo. Jest kwalifikowany dostawca węglowy w Wadowicach i z niego on już będzie odbierał jutro część węgla i w piątek, no i w kolejne transze w następnych tygodniach. Nie są to na razie jakieś takie duże ilości węgla, ale będziemy czynić starania, żeby one zostały zwiększone.
Mieszkańcy będą mogli go odebrać po uiszczeniu opłaty i odebraniu faktury 1 grudnia.
Myślę, że ludzie po prostu, że ludzie oczekujący od wielu, wielu tygodni czekają w obawie, będzie, nie będzie. Ludzie po prostu marzną. No to dzięki wójtowi, który siedział od 2 tygodni na telefonie, udało nam się, no super, że mamy polski węgiel, prawda? Cieszmy się, że to mamy i wiemy, co mamy, no.
Węgiel można odebrać z trzech składów na terenie gminy Dębica. Kozłów, adres Kozłów 99C, Brzeźnica, ulica Kolejowa 13 oraz Podgrodzie, adres Podgrodzie 59K. Karolina Olszewska z Dębicy rok temu w wielkim stylu wygrała program You Can Dance Nowa Generacja. Utalentowana tancerka z Akademii Tańca i Ruchu Soul Dance zdobywa kolejne medale, teraz już w grupie juniorów, nie dzieci. Reporterom Polskiej Telewizji Regionalnej powiedziała, jak wygląda jej życie obecnie.
No w sumie to niewiele się zmieniło. Dalej chodzę na zajęcia, dalej się rozwijam. Chodzę na warsztaty jakieś.
I jeździsz na mistrzostwa.
No i jeżdżę dalej na mistrzostwa.
Ostatnio zdobyła drugie wicemistrzostwo świata solo showdance AIDO 2022. Choreografia do solówki opracowana przez Karola Mentala w wykonaniu Karoliny po raz kolejny ujęła międzynarodowe jury. Młoda tancerka wciąż jest pełna pasji do tańca, bardzo skromna i chce nadal się rozwijać. Karolina jest też świetną uczennicą, uczy się w 8 klasie szkoły podstawowej nr 2 w Dębicy. I gdy wyjeżdża na zawody, czy tak jak w ubiegłym roku na nagrywanie programu, to nie uczestniczy w zajęciach szkolnych i ma dużo materiału do nadrabiania. Ale gdy już nadrobi, to zdobywa świadectwo z czerwonym paskiem. Przed tancerką wybór szkoły średniej.
Jeszcze się zastanawiam, myślimy cały czas razem z mamusią, ale raczej, no ja bym bardzo chciała pójść do tej chmury na nauczanie domowe, bo po prostu bardzo by mi to pomogło w tych tańcach, bo tak to jak wyjeżdżamy właśnie na takie mistrzostwa, to potem jest tyle tego nadrabiania ze szkoły i po prostu jak przychodzę, to jest masakra z tym wszystkim, dlatego jakbym była właśnie na tym domowym, to bym mogła sobie na przykład w drodze, w aucie to sobie zrobić i by było trochę po prostu łatwiej.
Zapytana, czego jej życzyć, odpowiada braku kontuzji. Tego życzymy młodej dębiczance, która tak pięknie reprezentuje nasze miasto na światowych zawodach.
W pijalni wód uzdrowiska Latoszyn-Zdrój odbyło się pierwsze spotkanie mistrzów. Na wydarzenie zaproszono wspaniałych gości, wybitnych sportowców pochodzących lub blisko związanych z gminą Dębica.
No taka mini, można powiedzieć, gala latoszyńska dla po prostu, można powiedzieć, dla podniesienia tej rangi tego po prostu tych ludzi, którzy zadeklarowali się po prostu promować Latoszyn, są związani tutaj z nami nie tylko, już od dawna można powiedzieć, także cieszymy się, że możemy ich tutaj uhonorować, że krzewią ten sport, że są takim bardzo pozytywnym przykładem dla innych, dla pozostałych, że jednak można, że da się, że można wyjść z małej miejscowości i osiągnąć sukcesy.
Chcemy docenić byłych sportowców oraz obecnych, podziękować im za włożony wkład w promocję nie tylko gminy Dębica, miasta Dębica oraz całej Polski, bo wiadomo, że większość z tych osób dzisiaj zaproszonych występowała na arenach międzynarodowych, czy to Mistrzostwa Świata, czy Europy.
W pijalni wód nie mogło zabraknąć Józefa Lipienia, zapaśnika w stylu klasycznym, dziewięciokrotnego mistrza Polski. Prócz złotego medalu Mistrzostw Świata był jeszcze dwukrotnie srebrnym medalistą Mistrzostw Świata. Czy takie spotkania jak tutaj, organizowane z byłymi i obecnymi gwiazdami sportu, są potrzebne?
Są potrzebne, bo to ściąga młodzież, bo dowiadują się, że tu się odbywa coś takiego i później można coś rozkręcać, a tak to wszystko siedzi i w te komputery patrzy, i w te komórki.
A jaka jest przyszłość sportu zapasów w Dębicy?
Kiepsko to widzę. Przyznam się szczerze, że gdzieś się to wszystko załamało, bo ja się wycofałem, korzeń się wycofał i tak to młodzież się wzięła za treningi, a okazało się, że nie zdali egzaminu.
Swą obecnością zaszczycił także Tomasz Puzon, pochodzący z Dębicy, sześciokrotny medalista Międzynarodowych Mistrzostw Ameryk Karate. Zdobył wiele nagród i tytułów, a ostatnio złoty medal Światowych Mistrzostw Osaka w Japonii w kategorii Masters.
Pierwsze kroki i w ogóle całe moje <laughs> życie karate zaczęło się tu w Dębicy, w dębickim klubie Kyokushin Karate. Po tych górkach, których tutaj jesteśmy dookoła, dlatego jestem z Wolicy, to jest dosłownie parę metrów od Latoszyna, więc no, po tych górkach tutaj trenowałem. Często nawet mówili o mnie, że jakiś ninja biega, macha nączakiem. To było za młodych czasów. Więc tym bardziej to cieszy, 30 parę lat pracy, 30 parę lat wyrzeczeń, no i cały świat zjeździłem po różnych turniejach, ale jednak Japonia i to jest kolebka karate, kolebka Kyokushin. Wygrać tam, tym bardziej po drodze miałem trzech Japończyków.
W Japonii nie jest tak łatwo wygrać, nawet jak się jest dobrym. <laughs> Także ściany pomagają zawsze Japończykom. Tym razem się udało. Wiedziałem, że to jest mój dzień, mój moment i muszę go wykorzystać. Jak nie teraz, to już chyba nigdy. I dzięki Bogu to wszystko się udało.
Za pośrednictwem naszej anteny Tomasz Puzon-Yamaki skierował słowa dla młodych osób zajmujących się sztukami walk.
Sport to są wyrzeczenia, to jest ciężka praca, dążenie i niepoddawanie się. Nie da się teraz, tak jak to pokazują nam i uważam to za fałsz w różnych tych galach frikowych i tych różnych innych, że sport, a szczególnie sztuki walki, to jest taka prosta sprawa, że można za przeproszeniem pić, imprezować cały tydzień, nagle stanąć do walki i jest się gwiazdą. Nie. Na moim doświadczeniu 32 lata. 32 lata ciężkiej pracy, wyrzeczeń, kontuzji, powrotu do sportu, bo 8 lat miałem przerwy, myślałem, że już wszystko w życiu osiągnąłem, ale jednak to, że nie spełniłem jeszcze do końca swoich marzeń, spowodowało, że wróciłem do sportu i mogę powiedzieć, że po tym powrocie osiągnąłem jeszcze większe sukcesy niż za moich najlepszych starych czasów, więc warto walczyć o to, nie poddawajcie się. <laughs> Co mogę wam powiedzieć? Sport to jest przepiękna przygoda, ale nie jest to proste. Więc nie jest łatwa droga, ale przepiękna i życzę wszystkim Dębiczanom i okolicy Dębicy, wszyscy, którzy mnie słuchają tego, aby tą historię przeżyli i warto poświęcać siebie, warto trenować, warto postawić na sport.
Kolejna sportsmenka obecna na dębickiej gali to Jolanta Morawczyńska, znakomita chodziarka reprezentująca Dębicę, tegoroczna zdobywczyni tytułu najlepszej lekkoatletki roku w kategorii Masters podczas gali Lauru Królowej Sportu Bydgoszcz 2022.
Sport to jest piękna przygoda, nawet może niekoniecznie to jest jakiś wyczyn, coś tam. To jest taki styl życia już później. Człowiek żyje tym, kręci się wokół tego, nie wyobraża sobie życia bez sportu. Wskazane w każdym wieku i na każdym etapie życia. Same plusy.
Andrzej Rżany to pięściarz, czterokrotny brązowy medalista Mistrzostw Świata, a także brązowy medalista Mistrzostw Europy Juniorów.
To po prostu wspomnienie tych wspaniałych czasów polskiego sportu. Młodzi sportowcy dowiadują się tego, co kiedyś było, no i mają jakieś po prostu tak samo tych idoli, którzy tam kiedyś byli, zdobywali medale olimpijskie, medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy. Mają kontakt na co dzień z nimi.
Co by pan poradził młodym sportowcom, którzy są u progu kariery?
Wytrwałości przede wszystkim. Wytrwałość to jest najważniejsze w sporcie.
Wśród zaproszonych sportowców nie mogło zabraknąć słynnych biegaczy jak Waldemar Puzio czy Grzegorz Krecki.
Jak patrzę w takim gronie, że tu jestem takich mistrzów, to tak trochę się nieswojo czuję, bo ja jestem troszkę tak może bliżej ludzi, ale to też chyba pokazuje, że nie trzeba być mistrzem, żeby coś osiągać. Wystarczy spełniać swoje pasje. No, ostatnio Nowy Jork, kolejny z wielkich 6 maratonów. Myślę, że jeszcze jeden mi został i mam nadzieję, że w przyszłym roku mi się uda pobiec. Mówię, to jest coś, co przełamuje nasze własne słabości i chyba wszystkim tego życzę, a na pewno, że w tym pomaga, że tak powiem, współpraca z uzdrowiskiem w Latoszynie.
Na gali nie mogło zabraknąć pochodzącej z Podgrodzia Magdaleny Macios, która jest najbardziej utytułowaną zawodniczką w historii polskiego sumo i Ksawerego Masiuka, pływaka, aktualnego rekordzistę Polski na 50 i 100 metrów stylem grzbietowym. Spotkanie miało na celu podziękowanie mistrzom za wkład włożony w promocję gminy Dębica na krajowych, jak i zagranicznych arenach. Każdy z zaproszonych gości otrzymał podziękowania za reprezentowanie gminy Dębica wraz z listem gratulacyjnym.
To wszystkie informacje w dzisiejszym serwisie. Ja się z Państwem żegnam i zapraszam na kolejne wydanie magazynu miejskiego.